Witam wszystkich serdecznie. Mam czerwone, to akurat chwilkę, żeby się przywitać. No ja w drodze, tak jak zapowiedziałem wczoraj. W drodze, w drodze. Będę stawał po drodze. Zobaczcie, wypalarnia cegieł, ale jaka taka naprawdę starodawna. To jak Wawel budowali jeszcze chyba. A może pod przykrywką wypalarnia złota, kto wie. No dobrze, jadę dalej w drogę. No, a ja jadę sobie i jadę i takie coś zobaczyłem. No wiadomo, co to jest, prawda? Tylko że takie inne, nie te ze szpicą, tylko inne. Ja w ogóle cały czas jadę przy rzece, ale zawsze jakieś płoty, nie płoty. I nie mam jak pokazać. Tutaj jakiś właśnie kawałek. No. Coś tam, coś tam. Czekajcie, znowu idę w trawę, więc muszę się rozejrzeć. O, tu coś ładują, ale jak tam wejść? Najlepiej nie wchodzić. Ładują coś na barkę. Tam rybacy. Piękny poranek. No dobrze. Lecę w takim razie dalej. Ale pierwszy raz widzę takie, żeby były tylko takie. I takie w sumie malutkie. Nie wiem, może pracownicy z fabryki, czy jak. 71,94. No za wiele. 70,94. Kurczę. Poczekajcie, to jest chińskie. Chińskie, no bo to znaczki chińskie są, tak? To. A, to może dlatego. No dobra, czyli się wyjaśniło chyba. Dobra. A też widzę, że wszystkie grobowce na wschód ustawione. Wszystkie w tamtą stronę. No. Dobrze, że na wschód. To coś jest, ale muszą to jechać, bo żeby dojechać. Dobrze, prawie dojechałem, ale coś po drodze zobaczyłem. Chcę wam pokazać. To jakieś sieci też na ryby.
I popas w jakimś czymś. <laughs> Popas w jakimś mule i coś tam zbiera. No nie wiem, czy ten muł, czy co. Te ślimaczki pewnie, te muszelki. Ja cię kręcę. <laughs> O, tam drugi. Chyba. No, jak się lubi muszelki, to trzeba zjeść. Ja co prawda jadę troszkę gdzie indziej, no ale znowu potężny teren i no widzę i bardzo stare budynki, czyli tutaj, a tutaj nowiutkie wybudowane. To chyba też nowiutkie. O, czekajcie, co tu jest napisane? O, to teraz przeczytaj to. Można zajrzeć. Kwiatki. Czyli strzelało kwiatkami. No, tu też widzę bardzo stary budynek. Ale to nie jest docelowe, więc tylko się zatrzymałem na chwilkę. No tak, żeby sobie zobaczyć. O, jest piesek. Dzień dobry. Dobra, lecimy dalej. Motorek jeździ jak błyskawica. Żebym tylko nie zaprosił. Czekajcie, może tu. Nie, bo tu zraszacz jest, to nie chcą iPhone'ika zrosić. Ile tych luf? Jej, tam też jeszcze. Czekajcie, to nie. Nie, dobra. A ja zmierzam tam. Także już niedaleko. Zobaczcie, znowu gdzieś zboczyłem, bo tu każdą drogę się wiedzie, to od razu jakieś świątynie i tak dalej. Ale tam jadę już do takich świątyń, że ale zobaczcie, jakie drzewo. I to jest cały ekosystem, bo są różne jakieś kaktusowate takie. Nie? Ile to tam? A jeszcze ile musi być tych? No wiecie czego? Wiperów. Gdzie by się nie zjechało? W którąś, każdą uliczkę jakieś właśnie takie. No musiałem się zatrzymać, bo czasami właśnie coś się zobaczy ciekawego. Dobra, jadę dalej. No dobrze, ja dojechałem. Ja taki przedsmaczek robię, bo to jestem na dole, jeszcze trzeba zaparkować. <clears throat> No i z buta jestem w miejscowości Oudong. Mam nadzieję, że to dobrze wymawiam. Pierwsza stolica Kambodży między XVII a XIX wiekiem. No ale mówię, to już jest naprawdę, no jak sam powiedziałem, Dawno temu. Idziemy dalej. I znowu schody. No ale to już widać nowe, to nie o te schody mi chodzi. Ale tu też są schody. Teraz bądź mądry i wybierz, które. Ech. Dobrze, ja się tylko przyjadę jeszcze kawałek, zobaczę. Zanim będę się wdrapywał. No zobaczę, co jest wkoło. O, tutaj jakieś zwierzątka. Nie wiem, czy to... Nie, to nowa chyba już. Tak. Czy tygrysy. Nie tygrysy. Wszystko. Jest i Budda. Tu znowu jakieś schody. No to już na stare wygląda. Nie wchodzę, bo wiperów dużo. Ale okna nowe widzę. Z szybami. Ale widać te potwórki. Dobra, trochę wejdę, jak już jestem. Coś tam mi chlupnęło w wodzie. Zobaczcie, te potwórki, to. Ale to jest stare faktycznie. Chociaż w dżungli to nigdy nie... Nie, no nie jest stary, bo widzę tutaj te druty, czy tam jak one się tam nazywają. Tak, w dżungli jednak to jest ta wilgoć tej upały. Czasami można się pomylić. I to jeszcze zobaczę do tej wody, co tutaj mi chciało dzień dobry powiedzieć. Dzień dobry. Jakieś rybki. Tylko musi być jakaś większa, jedna przynajmniej. Dobra, nie chodzę po tych liściach, bo... O, to jest stare, na przykład ten mur. Albo i nie. <laughs> Już sam nie wiem, bo... <laughs> No dobra, w każdym razie lecę dalej. A ja się znowu gdzieś, teraz z górki znowu, ale jak chcecie być pewni, czy jest stare miejsce, to wystarczy na drogę zobaczyć. Tu już wiadomo, że stare. Nie wiem w ogóle, gdzie jadę, no mam nadzieję, że w razie czego podjadę z powrotem. No.
Ja to się zawsze w coś... No dobrze, zjechałem z góry i teraz tak. Opcja numer 1. Ścieżka do nikąd. Opcja numer 2. Również ścieżka pewnie donikąd. Tu jakieś coś. Nawet nie wiem co. No i tu jest jeszcze jedna opcja. I pewnie już się domyślacie, że pewnie też donikąd. Ale nie wiem, może tą opcją pojechać. Jakaś taka najszersza jest. Albo do góry. Joć. Ja zawsze się w coś jest. Ach, dobrze. No dobra, ścieżką donikąd, może do takiego nikąd nie dojechałem. Kurczę, tam coś widzę. Ale ta trawa wysoka jest, no boję się. Już teraz nie żartuję. Tu znowu jakieś schody. Ja już nie wiem, na które schody mam wchodzić. No. Ale poczekajcie, tutaj ktoś posadził jakieś coś, ale ramę mu zrobił taką, że coś musi być ewidentnie z tą roślinką, że jest tak strzeżona. <clears throat> No nie, tam nie będę wchodził. Ja myślę, że tam są mieszkania dla panów mnichów. Tutaj jest, a to nowa widać wybudowane. Jezu, ile to jest przestrzeni właśnie zagospodarowanej w ten sposób. O, tam coś jest jeszcze. Dobra, to podjadę kawałek jeszcze drogą donikąd. A potem wracam pod górę chyba. No chyba, że znajdę jakąś inną dróżkę. Ach, gorąco. No tam jest coś, co mnie interesuje, ale nie dojdę tam przez tą trawę. To trawa do pasa. A co może być w trawie? Nikt tego nie wie. Poszedł. Ale to widać, że jakieś chińskie napisy są. Tam też jest jakieś chińskie napisy, ale jakiś taki biedniejszy, a ten jest, widać, że katakumby. Dobrze. Lecą dalej. Zobaczcie tam, ale mówię, tam to jest chyba, mieszkają tutaj Budda z parasolką. Tu też, ale to wszystko już nówki są, nóweczki przygotowywane. Widać, że leżą części, będzie składanej. Ale co, drogę znalazłem. Także ryzyko się opłaciło. Jeszcze też nie wiem drogę dokąd, ale... No jak to pokazać? Nie, to jeszcze widać plac budowy. Ja mówię plac budowy. O, tu jakieś tu zachlapane. Także nie ma co pokazywać na razie.
No, to Budda. Tu będzie na jakiejś łodzi, z tego co widzę. Siedzi tam chyba czub łodzi, tu będzie takie, że łódź. Statek jakiś. Dobra, lecę. Pracowników nie ma, widocznie przerwa na lunch. Lecę, znalazłem drogę, więc fajnie. No, a moja wspinaczka dopiero się zacznie. Tam, zobaczcie, to wysoko jest naprawdę. Oj. Dobra, jadę, bo tu wąziutka droga i wszyscy jeżdżą. No to jeszcze szybciutko, króciutko, tu właśnie będę zasuwał. Za chwilę. Kolejne buddyjskie centrum Kambodży. Dobrze. Ja chciałem tylko pokazać, no ja już nie mówię, tam są te góry, kolejne centrum, ale ja już tu nie będę dzisiaj wchodził, bo ja już w jednym centrum byłem buddyjskim. Zobaczcie, jaka potęga po prostu. Znaczy terenu i te budowle, to wszystko. Zadbane, ładne, czyściutkie. Oczywiście pani z krokodylem. Tam pan Budda. To podobne jak tam, gdzie byłem wcześniej. Nowe. Jezu, ile to musiało kosztować. No i tak naprawdę tutaj jest chyba plan tego, czy coś w tym stylu. Zobaczcie, to tam jakieś budynki gdzieś. No mówię, nie dam rady, bo nie, to nawet nie plan całego, to jest urywek, bo widać, że tam już to jest urywek. Uloteczka taka. Zobaczcie. Pałac. I parasolka na górze. Dobra, lecę, bo wreszcie tam już jestem <laughs> blisko i kręcę i kręcę i nie mogę się wkręcić na górę. Zaraz ktoś pomyśli, że nie chce mi się po schodach wchodzić, a ja przecież uwielbiam to. I lecę na górę. Zobaczcie, jakieś pozostałości. No i moje przeznaczenie. Tutaj ktoś.
Temple around the five money. Run.
No jak to w świątyniach. Małpki też są. Małe, duże, średnie. O. No i pewnie jakieś rybki.
Tutaj małpki tu mają raj. Tyle tych turystów to banany. Pan mnie tam na dole zatrzymał i mówi, że muszę coś dać. Ja mówię, że nie ma, bo mam tylko na tym płatność elektroniczna. Także zobaczymy, jak to będzie. Ale widziałem, że inni nie płacili. Nie wiem. Czekajcie, to coś nie gra, bo tam jest jeden, to jest drugi, co chce jakiś datek. To pewnie zanim wejdę na górę, to będzie z 10 takich. Nie, nie, nie. Zobaczcie, ile już wszedłem. A końca nie widać. Ja cię kręcę. Chyba niedługo koniec, bo trzeba buty zdejmować. Jezu. Sam nie wierzę, że to zrobiłem. Doszedłem. Ale to jest nowe. To mnie nie interesuje, tam jest stare. Jeszcze muszę <laughs> podygać trochę po schodach. Ale zobaczcie, jakie widoki. Przepiękne. Zobaczcie, trochę się trzeba nawchodzić. O. Sam widzę znowu jeziorko coś. Gdzie by nie spojrzeć, to świątynia nadaje. Tam jest ta wielka, to chyba tam był już, nie wiem. Nie, chyba tam był. <laughs> Wszędzie świątynie. O. Tu na dole. A tam jakiś dzióbek jeszcze jest na górze. Aż mi się łapy trzęsą, kurczę. Nie mam gotówki. A to żadna pani nie przyjmuje właśnie tak zwaną kartą, więc jestem bez wody. No. No i dobrze. I to jest ta stara wersja. Stare jeszcze posadzki. Ja oczywiście na boso, no bo trzeba było zdjąć. 1623 ktoś napisał. I chyba tak to coś koło tego właśnie to powstało. No, kilkadziesiąt lat temu miasto zostało zniszczone, ludzie wypędzeni. Ta dobudówka na górze to no, nie wiem, może ta podstawa tylko, czy jak, czy co. Ciężko określić.
Wypędzeni na wioski, no na wioski, dobrze mówię. I tak to było. No i no. Historii ostatniej. O dobra, to już widzę, to jest jakiś, nie wiem, to jest do medytacji pewnie budki. To jest to centrum. Co ten wycinek właśnie teraz tam widzę, to właśnie to było pokazane na tym obrazie. No tereny przeolbrzymie zagospodarowane w ten sposób. Przeolbrzymie. Tutaj trzeba uważać, żeby barierki nie ma. Braku funduszy. To jest dobry stolik ostatniej tej, ostatniego posiłku, bo zobaczcie, od razu, a tu barierek nie ma. Pojesz, odbije dzisiaj i turlanko. No to jest takie trochę, mogę to już te barierki można by było postawić, no jak już wszystko jest takie. A tym bardziej, że w koło widać, że jest sporo pieniążków włożone, więc można by było te parę groszy dołożyć. No. Ja tak chodzę, bo zobaczcie, jakie są kamienie nierówne, no bo są to tak trochę może rzucać kamerą, ale no właśnie, to też można by było naprawić. To widać, że jest nowa kostka taka brukowa, tylko że jakaś stare stoją, a nowe się sypią rzeczy, widać. Dobra. Nie, ale to musi być odbudowane. Może ta posadzka stara to jest stara, ale to musi być odbudowane. Tak, to niemożliwe. Nówka. Może nie taka nówka, nówka, ale też nie za stara, bo tak wygląda. Dobra. O, to właśnie może. Znaczy może na pewno jest. No, te głazki takie, o takie. Widać, że już zwietrzałe. A tu jest normalnie kostka. I to odlewy są wszystko. No tutaj dobrze, ja tam byłem przy bramie, przy tym pałacu, ale mi się ręce trzęsą. Chyba się odwodniłem trochę, tam jakieś daleko. No.
Ale zobaczcie, jaki to jest teren i to przecież tu cały dzień i tam jeszcze. Cały dzień by człowiek musiał. No i kolejna rzecz, że to jest bardzo powtarzalne. Więc wolę takie stare świątynie. Takie naprawdę, naprawdę stare. Gdzie ja mam teraz iść? Tu? Nie. Chyba nie. No schodzi się dużo lepiej, jak się wchodziło. Ale nóżki mi się trzęsą. <laughs> Dobra, wyłączę, bo jeszcze się sturlam jak kulka, a nie zejdę. Jest tych małp tutaj pełno, widzę. Trzeba uważać, bo to udrapie, potem trzeba do szpitala, coś. O, pan przegania. Dobra, wyłączę, bo zaraz. No dobrze, jestem na dole. Kolanka się trzęsą. <laughs> Wszystko fajnie, wszystko w porządku, ale mnóstwo osób, które coś chcą. No albo po prostu na rękę, żeby dać, no albo jakiegoś kwiatka tam trzymają w ręce, albo coś. Albo za wejście na górę też są dwie bramki. No w sumie mnie spuścili, znaczy przepuścili na dół. No bo nie mam, trochę muszę pamiętać o tej gotówce takiej drobnej. Żadnego pieniążka nie mam. No mam ten, a oni nie mają znowu telefonów, czy jak. Także, ale widoki to wszystko bardzo ładne, no. Także polecam, ogólnie polecam i to szczerze. Zresztą polecam też poczytać o historii. To będzie, ja historykiem nie jestem, to nawet jak tam troszkę wiem, tak jak powiedziałem, pierwsza stolica między XVII a XIX wiekiem, potem przeniesiona do Phnom Penh. Także ja tak nie potrafię opowiadać o historii, jakby pewnie sobie panowie, a jeszcze tu muszę zapłacić, to nie. Tutaj mają ABA, za motorek się płaci 2000 rieli, czyli 2 złote. Idę do panów zapłacić. Tu jest jakieś kompleksy, tu. A to trzeba by było na tydzień przyjechać chyba, żeby to obejść. No dobrze, płacę tu panu. O, jest mistrzu. Płacę mistrzowi i jadę gdzieś wodę kupić. Tutaj zaraz gdzieś, tam gdzie mają ABA. No. Czyli ten bank taki, tą płatność bankową.
No i co? O, jest jakiś pryk mi przejechał. Jestem już na dole, to właśnie z góry było widać. Budda na środku jeziora. Tu cały czas wycieczki przyjeżdżają. Jeszcze raz powtarzam, warto zobaczyć. Trochę na te małpki trzeba uważać. Nie nosić za dużo jedzenia w reklamówkach, bo zabierają po prostu. Wyrwią, przestraszą, tam zęby pokażą i każdy rzuci, a potem się ich nazbiega ileś i ciężko przejść. No bo mówię, udrapnie czy coś, to gdzieś jakiś trzeba zastrzyki czy coś, potem wziąć, no wiadomo, nie? Także z tym trzeba uważać. Przygotowany mieć parę groszy, no bo wypada dać, no ja nie miałem. Więc nie dałem i mnie tam zrozumieli, bo też nie mieli, żeby im jakoś w inny sposób zapłacić. Ale tam złotówkę czy dwie, co oni chcą, to nie ma problemu dać. No i przygotować się na, ja nie wiem ile tam jest stopni, ale z 1000? To nie wiem, no mnóstwo. Tam są zakręty i się wchodzi. No dobrze, ja teraz powolutku w drogę wypiję sobie tylko. Kupiłem właśnie zimę, pan tu tak zawsze w tą torebkę włożyłem, jak chciałem. No ale dobra. Gdzieś jakoś stanę przy jakimś miejscu, gdzie mogę wyrzucić. Chyba tu jest takie miejsce. Zaraz zobaczę. Ten plastik to chyba kosz, czy nie? Taki jakiś zbiorczy. No dobrze, ja będę się żegnał w tym odcinku chyba. Bo już mam wrażenie, jakbym... Nie, to jakiś grill, no to dobra.
In 2 kilometers, turn right onto Asian Highway 1, National 5.
Dobra, to jakoś jak coś zobaczę, to sobie albo w kieszeń włożę plastik i tyle. <clears throat> Także będę się żegnał w tym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało. Zachęcam też do, no chociażby na Wikipedii, ale są różne źródła. Jak ktoś się interesuje, bo nie wszyscy, to nie ma co też opowiadać, bo niektórych interesuje po prostu bardziej wizja niż fonia. Ciekawe miejsce, także warto też poczytać o historii najnowszej. Pozdrawiam wszystkich. Do jutra. Pa.
Palmowy Krzychu, kamera w dłoni, życie w Kambodży w swoich filmach goni. Z uśmiechem na twarzy, krok po kroku pokazuje świat, bez pośpiechu w amoku.